Hejka wszystkim, witam Was na naszym kanale. Ja nazywam się Boży, a dzisiaj będziemy robić to, co Bysiu lubi najbardziej, a mianowicie zmieniać plastiki w tym oto K T M-ie. Zmienimy je na oryginalne plastiki, które miał założony ten K T M, kiedy go kupowałam, i po prostu powrócimy do jakby nowości, tak? W sensie jakby do stanu motocykla sprzed zmiany plastików. Nie zamierzam ich wyrzucać, broń Panie Boże, zamierzam jeszcze je później kiedyś ubrać z powrotem, ale po prostu chciałabym coś zmienić i mam ochotę sobie pojeździć na oryginalnych plastikach.
Ostatnio mieliśmy problem przy zmianie plastików, bo nie wkładaliśmy sobie śrubeczek w te dziurki, do których one są.
Tak, duży problem. Tak, nie wkładaliśmy śrubek w, w plastiki, które będziemy później, wiecie, zakładać, ale nauczyliśmy się na błędach i tym razem to zrobimy. Ponieważ to już nie jest pierwsza zmiana plastików nasza z Bysiem, że tak powiem. To już, już uczy nas, tak?
Doświadczeni mechanicy.
Jesteśmy doświadczeni, nauczyliśmy się na błędach i teraz zejdzie nam dużo krócej niż w poprzednich razach ze zmianą plastików.
Y, jeszcze jedno takie pytanko, no nie?
Mhm.
Skąd macie pieniądze na to wszystko? Bo tutaj jeden, drugi, trzeci, czwarty.
Napadliśmy na bank.
I już dzwonimy do prokuratury.
Jesteś endurowcem teraz?
Tak, polepszyłam się i nawet Wiktor to zauważył. Trzymam bardziej gaz. Niektóre podjazdy, które czasem na farcie udało mi się wyjechać, teraz już za każdym razem wyjeżdżam. Co prawda nie idę nie wiadomo jak szybko i tak dalej, ale po sprzęgle idę, więc się nie zatrzymuję w połowie. Wymyśliliśmy sobie w ogóle z Wiktorem sposób na naukę, że ostatnio pojechaliśmy do lasu we Wszystkich Świętych i Wiktor mi mierzył czas i to mi w mózgu robiło takie, że, że ja muszę jechać jak najszybciej. Nie myślałam o niczym innym, tylko o tym, żeby w każdym okrążeniu poprawiać czas i zrozumiałam, że uwielbiam taki sposób jazdy.
A ty jesteś fanką M X?
E, zobaczymy w Hiszpanii, czy jestem fanką.
A, bo tam tylko tory. Czy będzie enduro?
No nie, nie tylko tory, enduro może coś będzie. Pewnie prędzej hard enduro, bo spotkamy się z Dominikiem Olszowym, który jeździ tylko hard enduro i chyba super enduro. Nie wiem, czy to się tak nazywa. W każdym razie jeździ tylko to i raczej z nami nie pojedzie na tory motocrossowe, więc zobaczymy, gdzie nas zabierze. Mam te stare plastiki i ogólnie widzę już tutaj, że może być jakiś problem, bo jak pamiętacie, miałam pewien wypadek, jeżdżąc właśnie z tymi plastikami, ale wydaje mi się, że to nie będzie jakiś większy problem. Oto będzie się trzymało na tym i na tym i na tym. To jest chyba jedyny problem z tego, co pamiętam. Odkręcamy, odkręcamy i zabieramy się do roboty.
Patrz, popełniłem już pierwszy błąd. Te dwie śrubki trafiły na stół, a nie do dziury.
No właśnie.
Tylko nie wiem, jak to ściągnąć. Weź to ściągnij. Wiesz, jak to ściągnąć?
Kurde, powiem ci, że wiem.
Jak myślisz, jaki procent osób, które ogląda ten film, ma z nas beka w tym momencie?
Yy, kurde, nie wiem, mały, bo na razie chyba się nic nie stało złego. A.
Właśnie o tym mówiliśmy. Będziemy sobie wkładać śrubeczki i śrubeczki będą posegregowane, że nie będziemy musieli szukać. Geniusze. Boży, jak ty to zrobiłaś?
Co kurwa jest? Co ja zrobiłam? To nie ja, to się samo zrobiło.
To właśnie była definicja charakteru pani Cisłowożeny. Motocykl wygląda w ten oto sposób, a będzie wyglądał całkiem podobnie jak tamten.
Wiecie co, ja po prostu jestem dziewczyną, więc ja lubię zmieniać rzeczy, może chłopaki też tak lubią. Ale no teraz mam ochotę sobie po prostu pojeździć w plastikach oryginalnych, bo już długo jeżdżę w tych, chyba nie wiem, z czterdzieści, dobra, może przesadziłam, z trzydzieści motogodzin jeżdżę w tych plastikach i po prostu mam ochotę coś zmienić. Może na kolejne trzydzieści motogodzin właśnie będę sobie jeździć w oryginalnych plastikach. Może później powrócę, a może zrobię nową Ukrainę. Zobaczymy. Okej, mordeczki, właśnie jesteśmy na etapie rozmontowania wszystkich plastików i będziemy się zabierać za zakładanie oryginalnych plastików od K T M-ika. Proszę zobaczcie sobie. Wykorzystam jeszcze ten moment na nasączenie filtra nowego i go zmienię po prostu, bo kurde, jest dużo filterków wyczyszczonych, pokażę im tam. Cztery filterki są wyczyszczone, pięć filterków jest wyczyszczonych, więc nie ma co tak ciągle na tym samym, nie?
Widzę, że sterylnie tutaj się zapowiada.
Po prostu nie chcę mieć cech klejących łapek, tak? Proszę patrzcie.
No, no tak, tak.
Air filter, Motorex. Szczerze, ja nie wiem, czy to jest czyste ostatecznie. To jest chyba brudne, wiesz? I jest Twin Air czysty, który kiedyś tam dawno temu sobie wyczyściłam. Może nie wygląda jak czysty, ale on jest czysty.
A czemu tak wygląda, a nie inaczej?
Nie wiem, on się tak wybrudził tak naprawdę po pierwszym użyciu. Nie dało się tego domyć, to ja nie będę tego szorować, nie wiadomo jak. Moim zdaniem to jest jakieś zafarbowane, więc to raczej nie jest groźne. Ej, lubię ten zapach, szczerze ci powiem.
Lubisz zapach tego?
No.
Pokaż.
Jest tam coś...
Coś mi przypomina ten zapach. Lakier do paznokci?
Można się naćpać. Nie, raczej nie.
Nie lakier do paznokci, tylko zmywacz do paznokci.
Nie, raczej też nie.
Okej.
Ogólnie nie wiem, czy na supermoto filtr się tak bardzo brudzi. Raczej na pewno nie. Nie jak w enduro czy na motocrossie. Ale możecie mi dać w komentarzach znać, co sądzicie, jak często powinnam zmieniać ten filtr.
Pani Elso, gdzie pani tu leży? Tutaj jest plac budowy.
O kurde. Co to jest?
O kurde, co to jest?
Ale tam dalej nic nie ma, tutaj nie wiem.
Jak myślisz, co to?
X D, mam nadzieję, że to nie wpłynie jakoś źle na mój motorek. Ale to jest mokre mocno. Może Wiktor mi... Kiedy ten motor był myty? Nie wiem, ale to jest mega do mycia. Ej, piernik dziwną minę robi, jakby taką nie do końca zadowoloną.
Pierdziel, co ty?
Ale będzie w Hiszpanii, będzie szczęśliwa. Mordeczki, przechodzimy do założenia nowego, nasączonego filtra i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Cool! Cool! No to zabieramy się za założenie nowych plastików, a raczej starych plastików, oryginalnych plastików. Już kończymy je przykręcać i będziemy się zabierać za testowanie e, normalnie, a raczej...
Algorytmu Instagrama.
Nie, nie będziemy niczego testować, wiecie? Po prostu zrobimy, e, zrobimy wheelie check. Sprawdzimy, na jakim poziomie jest moje wheelie.
Same nowości na kanale.
Dokładnie tak! Ale co, nie mówcie, że się nie stęskniliście za oglądaniem mnie jadącej na jednym kole, <laughs> bo ja się stęskniłam. Mordeczki, właśnie przyszła pora na założenie ostatniego plastiku osłony filtra. Udało się, super, mamy to! Plastiki zmienione! Powracamy do oryginalnych plastików. Dajcie znać w komentarzach, która wersja Wam się podoba bardziej. Oryginał, ten, czy może z okleiną, która była do tej pory, którą teraz widzicie na ekranie. A jeszcze może znajduje się tutaj jakiś fan tych oto plastików. Możecie teraz zobaczyć plastiki dwa tysiące dwadzieścia dwa i dwa tysiące dwadzieścia trzy. Dajcie znać w komentarzach, które Wam się podobają bardziej.
Okej, mordeczki, właśnie pojawiliśmy się na wheelie spocie. Zrobimy teraz wheelie check, czyli zobaczymy, jak tam moje wheelie. Co prawda wiadomo, że bez jakiejś większej rozgrzewki to nie będzie takie super sto procent, tak jak mi to idzie, jak już jeżdżę na przykład czterdzieści minut, ale myślę, że jakiś tam progresik jest, więc warto wam pokazać. No i co? Bierzemy się za jazdę, tak? Jak tak sobie nie rozjeżdżę się, no to nie jestem w stanie tak już szukać tego balansu tak szybko. Tak naprawdę przejechałam się <laughs> dosłownie tyle, co widzieliście. Ale i tak się cieszę, że jakby teraz jest tak, że na takim poziomie jestem w momencie, w którym wsiadam tylko na motor i mogę sobie robić wheelie, no nie? Wiem, że jeszcze długa droga przede mną, aczkolwiek jak sobie tak jeżdżę, na przykład nie mam godzinę, no to już po godzinie już tak właśnie jestem odważniejsza, już tak bardziej idę do tyłu i w ogóle. Ale no tak naprawdę dopiero zaczęłam wchodzić na ten level, dlatego wiem o tym, że muszę to, że tak powiem, wypracować. No i dużo czasu to zajmie pewnie, aczkolwiek i tak się cieszę. No ale tak naprawdę i tak nie jestem zadowolona z wysokości, którą wam teraz pokazałam. Czasami bywa lepiej, ale no na razie to są tylko takie przyświty, nie? Czasami jak poczuję, że o, to był balans, no nie? Ale to jest tylko tak na sekundę dosłownie, dwie, no nie? Jeszcze po prostu nie jestem przyzwyczajona do aż tak dużej wysokości tego koła nad ziemią. No i po prostu jeżdżę i próbuję, czuję ten hamulec zawsze jak się teraz zatrzymuję albo po prostu opada mi to koło, to zawsze hamuję tylnym hamulcem, zawsze trzymam nogę na tym hamulcu. Także będzie tylko lepiej. Mam taką nadzieję przynajmniej. To już jest koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał i w następnych odcinkach będzie na pewno dużo ciekawiej, ponieważ idziemy do Hiszpanii i zamierzamy naprawdę nagrać dużo ma- dobrego materiału, także jeżeli jeszcze nie zostawiliście subika, to koniecznie go zostawcie, żeby tego nie przegapić. No i łapeczka w górę, żeby motywować nas do dalszej pracy.